Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik 2012. No i witam was w kolejnym odcinku naszego drugiego sezonu kariery Olympique Marsylia. No i dzisiaj na pewno dokończymy sobie puchar przedsezonowy oraz możliwe, że wejdziemy sobie także w rozgrywki Ligue 1. Natomiast będzie nas czekał właśnie ten mecz z Milanem teraz w półfinale pucharu, potem być może finał, być może nie. No a potem... A nie, nie rozpoczniemy sobie raczej rozgrywek, no zobaczymy, jak to wyjdzie, no być może zaczniemy, być może nie. Sobie rozgrywki Champions League akurat, eliminacje nas czekają z Young Boys Berno, więc jeszcze się trzeba do Ligi Mistrzów zakwalifikować i to będzie dość ważne, wręcz bardzo ważne spotkanie z naszej perspektywy. No a jeśli chodzi o naszą kadrę, jaką tutaj dysponujemy, no to na pewno trzeba się rozejrzeć za lewoskrzydłowym, bo sprzedaliśmy Radonicia, no i na ten moment zostaliśmy tutaj tylko z Ake, więc to jest oczywiście coś, co trzeba wzmocnić.
Premium to znacznie więcej niż tylko muzyka. To muzyka bez przerw na reklamy. To swoboda odtwarzania na żądanie, nawet na urządzeniach mobilnych.
Poza tym, jeśli będziemy mieli hajs, to można w każdej chwili wykupić Arka Milika i to też by było super.
To tryb offline, czyli radość słuchania ulubionych kawałków gdziekolwiek jesteś.
Na prawym skrzydle jest oczywiście Thauvin, jest Kentonze, jest reszta składu, wygląda naprawdę dobrze.
To pomijanie bez limitu i całkowita kontrola nad muzyką na każdym urządzeniu.
Można też jakiegoś stopera kupić dla poszerzenia tutaj rywalizacji na środku obrony, żeby był ktoś jeszcze poza Albiolem i ktoś, komu overall by aż tak na łeb, na szyję nie spadał, czyli jakiś gdzieś pod 30 gościu podchodzący.
Wskocz z powrotem do premium. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Zobaczmy sobie jeszcze szybko skrzydłowych, czy tutaj ktoś doszedł w kwestii i w porównaniu do ostatniego odcinka. Chyba nie, więc tutaj trzeba po prostu poczekać na te raporty dotyczące właśnie tych zawodników. Można sobie przejrzeć jeszcze co najwyżej stoperów, jakich tutaj mamy na tej naszej liście scoutingowej. Czy tutaj jest ktoś ciekawy? No wiem, że Gerard Piqué na pewno byłby ciekawy tutaj, ale jest za drogi i poza tym nie przyjdzie do nas, bo to już jest coś, co próbowaliśmy zrobić w poprzednim odcinku, no i widzieliśmy, że niestety, ale jest to niemożliwe. Kaleta Czar w ogóle jest w Barcelonie, no proszę. Fajnie się potoczyła kariera Chorwata jak na razie, więc dobrze wypłynął od nas. Dobrze to też świadczy o szkoleniu w naszym klubie, że naprawdę potrafimy takiego zawodnika, który ma szanse realne nawet na grę w Barcelonie, wyszkolić. Jeśli chodzi o stoperów na naszej liście życzeń, no to z takich zawodników, których można by ściągnąć, jest właśnie Chris Smalling, ale go się nie da wykupić, a Kabasele jest troszeczkę za słaby, więc no nie wiem, jak to jeszcze zrobimy. Jim City'ego też się nie da wykupić, no jest z tym troszeczkę problem, ale mam nadzieję, że jakoś sobie z tym poradzimy, że coś na to zaradzimy. Można dodać tutaj po prostu kolejną instrukcję, która dałaby nam stopera, który nie byłby klasy światowej, ale byłby zawodnikiem pierwszego składu. Okej, to by mnie interesowało, a tego World Class sobie usuniemy na ten moment. I tak to będzie wyglądało na razie i zobaczymy, czy jacyś ewentualni zawodnicy no dopłyną, ale teraz czas na mecz z Milanem, no i trzeba właśnie skład już na to spotkanie ustalić. Tak więc tak, w bramce oczywiście Luis Maximiano, dalej na prawej obronie wystąpi, zobaczymy kto. W środku damy Felipe, to na pewno, i damy Felipe, żeby zagrał z Raulem Albiolem. Taki duet obrońców dzisiaj. Na lewej obronie oczywiście Fazi Gulam, potem wejdzie Gay do środka pola.
No właśnie, co tutaj teraz zrobić z tymi pozycjami bardziej ofensywnymi? To jest dobre pytanie. Wchodzi Luis Enrique w miejsce Thauvina, to na pewno. Wchodzi Milik na swoje miejsce w tym składzie. Na prawej obronie wystąpi Richard. Za Ramseya wskoczy, albo za Rongiera wskoczy sobie tutaj Maxi Lopez i to na pewno. Na lewej stronie zagra Kuba Kamiński. Ciężko będzie wygrać ten mecz i ja sobie zdaję z tego sprawę. Ramsey zostanie na swojej pozycji, no bo tutaj nie ma kto za niego za bardzo wejść na ten moment, więc tak to będzie wyglądało. Na ławkę damy sobie Kentonze chyba, czy nie? Możemy sobie dać Kentonze w miejsce jakiegoś, uznajmy, nie wiem kogo, zmieńmy tutaj Amaviego po prostu, najprościej, tak? Jeśli chodzi o opaskę kapitana, to ta oczywiście idzie do Raula Albiola, przepraszam, do Arona Ramseya. Tak to zrobimy. No i dobra, widzimy się już w tym spotkaniu. Zaraz, mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Co prawda skład nie jest jakiś optymalny, ale może myślę powalczyć, bo wątpię, żeby Milan też podchodził optymalną jedenastką do tych spotkań przedsezonowych. Zobaczymy, czy zagra Alvaro. No i przede wszystkim, jaki to będzie wynik? Przegrywamy w karnych niestety, tak więc odpadamy z turnieju przedsezonowego. No nie jest to jakaś wielka tragedia, no ale niestety przegrywamy w karnych 3-4. Po naszej stronie karnych nie trafili Fazi Gulam, Valentin Germain, no i Arek Milik, tak więc bardzo słaba skuteczność na początku tych rzutów karnych przede wszystkim. W meczu wszedł Rongier za Ramseya, wszedł Germain za Luisa Enrique, wszedł Ake za Kamińskiego, ale generalnie skończyło się to spotkanie wynikiem 0-0. A jeśli chodzi o piłkarzy, którzy grali, no to czy to widzimy, czy tego nie widzimy? Tego nie widzimy. To dziwna sytuacja, ale okej, niech tak będzie. No niestety przegraliśmy 3-4. Tak więc będzie włoski finał tego pucharu. Inter zagra z Milanem, więc fajny, fajny mecz będzie dla kibiców do oglądania w tym turnieju przedsezonowym, bo derby Mediolanu gdzieś w Ameryce Południowej rozgrywane. No ale i tak uważam, że ten turniej generalnie na plus, bo fajnie sobie parę meczów zagraliśmy, trochę formy złapaliśmy meczowej, niezły generalnie występ też pod względem wyników. No odpadliśmy z Milanem po karnych, to się może przydarzyć. Ale jestem zadowolony z tego, ilu zawodników pograło i w jaki sposób się tutaj spisywaliśmy po prostu. Teraz symulujemy sobie dalej, no bo tutaj nie ma nic wielkiego na ten moment do roboty po naszej stronie i po prostu czekamy na raporty, no bo nic innego nam nie zostało, na raporty czy na ewentualne oferty transferowe. Takie rzeczy się właśnie teraz pojawiają, są to raporty dotyczące zawodników. Lautaro Giannetti, Real Sociedad. No wygląda on nie najgorzej, można go do listy życzeń dodać. Jako to poszerzenie składu właśnie. Nikola Milenković to jest Valencia. To też wygląda bardzo podobnie jak w przypadku tego, którego przed chwilą sprawdziliśmy. Zobaczymy tego Pereza, bo bardzo ciekawie chłopak wygląda. I kto jeszcze został? Armando Izzo jeszcze został. No Izzo jest tutaj trochę lepszym zawodnikiem.
Nie wiem, czy będziemy na niego aż wydawali pieniądze, bo to jednak dość, dość sporo. Można go do listy życzeń dodać, ale zobaczymy jeszcze, jak to będziemy działać. Raczej wolałbym któregoś z tych słabszych. No i generalnie możemy sobie teraz przejść właśnie do tego naszego raportu dotyczącego środkowych obrońców, tych do podstawowego składu się łapiących, ale nie klasy światowej. I tutaj sobie trochę po prostu zawodników zeskautować. Georgi Dzikija tutaj raczej podziękujemy, ale Sergiego Gomeza już jak najbardziej można zobaczyć. Zagadu nie, Marcelo nie, Da Silva nie, Tapsoba no raczej nie, Martin Hinteregger. I okej, tak to będzie wyglądało. Koundé jest nie w naszym zasięgu, tak samo jak Militao. Ciekawy jestem tego Neuena Pereza, bo to wygląda jak zawodnik, który naprawdę może dać dużo naszej drużynie w przyszłości. Ciekawy jestem, na jakim poziomie on jest teraz i czy to jego ściągnięcie ewentualnie miałoby jakiekolwiek ręce i nogi. Jeśli tak, to ja bym naprawdę z chęcią ku temu patrzał, bo to by był taki nieoczywisty ruch, bardzo ciekawy, wynaleziony gdzieś przez naszego skauta. No i to by było fajne rozwiązanie. Shuare, Kortajk, KV Kortajk, chcą go wypożyczyć na rok. No i oczywiście ja się na to zgadzam, żeby nas 18-letni środkowy pomocnik poszedł do Belgii na wypożyczenie. Byłbym z tego niezmiernie szczęśliwy, gdyby tam poszedł i gdyby mógł tam dostawać regularniejsze szanse gry niż ma to miejsce u nas. Co mamy tutaj? Aaron Ramsey coś chce do nas powiedzieć. Zobaczmy, co tu się dzieje. Trochę to się długo wczytuje. Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, nieważne, udało się przejść. Shuare, czyli Shuare jednak nie pójdzie niestety do Kortajk, bo on tego nie chce. Zaraz Milikowi zmienimy trening, bo on już się rozwinął, a Aaron Ramsey mówi nam, że wszystko się dobrze ułożyło w szatni. No ja mu powiem, że jestem zadowolony, że do mnie przyszedł i mi to powiedział, żeby przynajmniej wiedziałem, co się w szatni dzieje. Jeśli chodzi o Milika, to zmienimy mu oczywiście development plan. On się o kolejny punkt overalla rozwinął. 104 tygodnie, 101, 98 tygodni. Mobile Striker, czyli mobilny napastnik, to jest to, co mu teraz damy i co będzie trenował. No ale ciężko raczej będzie już wbić 185, bo z tego co widać to 98 tygodni to już jest naprawdę spory czas, żeby to wbić. I myślę, że to raczej już nie w naszym klubie, no bo ciężko nam będzie go wykupić, tutaj nie ma się co oszukiwać. Kamiński, oferta wypożyczenia z Başakşehiru. My tutaj zmienimy to na ofertę bez kupna. Jeśli taką by złożyli Turcy, no to ja bym jak najbardziej się nad nią pochylił. A my mamy tutaj wejściówkę UEFA Champions League, której się nie da pominąć, więc musimy sobie tą ładną wejściówkę obejrzeć, no bo zaraz czeka nasz pierwsze spotkanie Ligi Mistrzów, eliminacji Ligi Mistrzów z Young Boys Berno.
Berno czy Brno? Berno jest w Szwajcarii, Brno jest bodajże w Czechach, więc Young Boys Berno będą naszymi rywalami za już niecały tydzień, bo za 5 dni się z nimi zmierzymy. Wcześniej raport dotyczący Marka Cucurelli, który wygląda ciekawie, można go do listy życzeń dodać, bo będę chciał prawdopodobnie jeszcze przed tym spotkaniem wzmocnić lewe skrzydło, o ile dostanę oczywiście raporty, żeby mieć po prostu na Young Boys tą opcję lepszą od Ake. No myślę, że z Ake i tak sobie powinniśmy poradzić z takim rywalem jak Szwajcarzy, no bo to mimo wszystko nie jest zespół na naszym poziomie, ale mam nadzieję, że zdążymy już ściągnąć kogoś lepszego tam. Mamy to dogadanie Kamińskiego, więc ja go puszczam do Istanbulu i zobaczymy, czy Kuba sam będzie tego chciał. Oferta za Valentina Valera Germaina, ale Valère Germain to jest oferta, jakiej ja nie przyjmuję z Walencji, no bo to jest dla mnie wartościowy zmiennik, który jak wchodzi do gry, to potrafi pokazać, co potrafi, potrafi dać jakość bramki, liczby, więc to jest dla mnie bardzo ważny zawodnik w kwestii rotacji z Milikiem. No i nie mam zamiaru się go na ten moment pozbywać. Zaraz już wkroczymy sobie w sierpień, właśnie teraz to zrobiliśmy. Mamy informacje z biura dotyczące właśnie lewoskrzydłowych, więc to jest to, co ja chcę zrobić w tym najbliższym czasie. Filip Kostić 82, to też wygląda całkiem nieźle, jeśli chodzi o Serba. Marcus Thuram, też go do listy życzeń dodamy, to by był bardzo fajny ruch, jakby się udało Thurama ściągnąć. No i Mateo Politano, Inter Mediolan 81, też to wygląda nieźle i tych zawodników, których sobie teraz dodałem do listy życzeń, no to któregoś z nich spróbujemy do klubu ściągnąć. Zaraz zobaczymy, któremu gdzieś byłoby mi najbliżej, żeby ściągnąć. A taki Iker Muniain, no właśnie, Muniaina też sobie do listy życzeń dodamy. No to też by był ciekawy ruch, zawodnik, który długo tam siedzi. Czy na przykład Gareth Bale, który wrócił do Realu Madryt z wypożyczenia. To by była ciekawa opcja, bo to nie jest opcja jakaś bardzo droga, a bardzo byłaby to dobra opcja marketingowo przede wszystkim dla naszej drużyny, więc zobaczmy sobie może nasze biuro transferowe i zawodników, jakie tutaj mamy. No i właśnie, jeśli chodzi o tych zawodników ofensywnych, to ja bym tutaj no w pierwszej kolejności chyba poszedł po Muniaina, tak mi się wydaje jednak. Przecież to jest dużo pieniędzy, to jest 36,5 miliona, ale to jest naprawdę fajny, ograny już piłkarz. A z drugiej strony moglibyśmy właśnie pokusić się o takiego chociażby Bale'a. Garetha Bale'a, to by była <laughs> znakomita wartość dodana dla naszej drużyny. No i przede wszystkim to by był zawodnik, który już coś w swojej karierze wygrał, a który nie może się przebić do swojego składu. Ja myślę, że spróbujemy na początek pogadać z Bale'em i zobaczymy, czy w ogóle on jest w stanie zejść z pensji. Jeśli będzie w stanie zejść z pensji dość znacznie na naszą korzyść, to wtedy ja jak najbardziej będę chciał go zakontraktować, bo to by był, tak jak mówię, no super ruch dla nas, przede wszystkim marketingowy i sportowy myślę, że też. 24,5 miliona euro to naprawdę jest mało jak za takiego piłkarza, więc to jest coś, na co ja jestem w stanie przystać, ale pytanie, czy on będzie w stanie zejść ze swoich oczekiwań finansowych. Jeśli tak, to będziemy mieli wielki deal i wielki transfer.
w Marsylii. Kluczowy zawodnik oczywiście, na to się zgadzamy jak najbardziej, tutaj nie mam z tym żadnego problemu. Na 2 lata chciałbym złożyć tę wstępną ofertę za Walijczyka bez klauzuli odstępnego, to mi się jak najbardziej podoba. No i pytanie teraz 110. 110 to jest za dużo niestety. My byśmy tutaj musieli zejść do 90 tysięcy, jeśli byśmy chcieli go ściągnąć, żeby to się nie zbliżyło do 100 tysięcy. No i niestety on na to nie chce pójść. Jeszcze szybko sobie tylko luknę na to, jaki kontrakt ma Aaron Ramsey, bo to gdzieś może być odniesienie. Jeśli Ramsey ma kontrakt powyżej 100 tysięcy, to w sumie można też taki kontrakt dać Bale'owi. Ale wydaje mi się, że Ramsey ma ten kontrakt jednak trochę niższy. No właśnie, Ramsey zarabia te 90 tysięcy i to jest ta pensja gwiazdorska na ten moment w naszej drużynie, póki nie zaczniemy chociażby wygrywać Mistrzostwa Francji, więc niestety Gareth Bale jest poza naszym zasięgiem na ten moment. No i w takim oto kierunku, znaczy w takiej oto sytuacji pójdziemy po Ikera Muniaina. Tutaj Iker to jest trochę inna bajka, no bo Iker jest dużo mniej warty, znaczy jest dużo więcej warty, jeśli chodzi o pieniądze dla Atletiku Bilbao, ale dużo mniej zarabia, więc tutaj w tą stronę byśmy poszli. Zaoferujemy im 35 milionów i zobaczymy, co na to Baskijczycy odpowiedzą. 45 baniek, oni by chcieli Baskowie, o Baskowie właśnie. No i Baskowie składają te 45 milionów, ale ja na to im nie przystanę, mogę zejść do 40. Te 5% przyszłego transferu zostawiamy, oni chcą 43 800. Ja spróbuję jeszcze raz zejść do tych 40 baniek. I co na to Bilbao? Czy oni są też w stanie schodzić? Nie są w stanie schodzić, dobra. Oni już idą do góry, więc ja nie mam zamiaru się z nimi bardziej droczyć o te 4 miliony, to nie jest aż tak dużo. A nie chcę, żeby zaraz gdzieś nie wyskoczyli z za wysoką kwotą albo nie odrzucili nam tej oferty czasami, więc przechodzimy już do negocjacji z samym Ikerem Muniainem. Tak jak mówię, tutaj akurat nie będzie raczej problemu z dogadaniem się w kwestii wysokości kontraktu, no bo zarabia bardzo mało Muniain w porównaniu do tego, jak chociażby wyglądał Gareth Bale w zarobkach. No a dla Ikera to jest o tyle fajna opcja, że może w końcu wyjechać z Bilbao, bo on w tym Bilbao naprawdę wiele, wiele lat już spędził, a jest zawodnikiem naprawdę genialnym, jeśli chodzi o swoje umiejętności. I myślę, że w naszej drużynie może bardzo pomóc. 72 tysiące euro to jest pensja, jaką będzie dostawał Bask w naszej drużynie. Ale myślę, że to nie jest jakoś bardzo dużo, biorąc pod uwagę właśnie to, jak dużo chciałby zarabiać chociażby Bale, a jak duży poziom i na ile lat ten poziom może wnieść do naszej drużyny Iker Muniain. No i to jest naprawdę fantastyczny ruch. Mamy w tym momencie na lewym skrzydle właśnie Muniaina i napad Muniain, Milik i Thauvin wygląda już naprawdę bardzo, bardzo dobrze i jestem bardzo podekscytowany tym, jak to będzie wyglądało już w samym sezonie, jak będą oni grali w każdym meczu, to naprawdę może wyglądać zarąbiście. Trzeba dać oczywiście trening Ikerowi Muniainowi.
I w ogóle ile kasy nam zostało w tym momencie? 35 baniek. No to jest jeszcze całkiem sporo, ale tak jak mówię, musimy jeszcze chociażby ściągnąć rezerwowego stopera. Nie tutaj wszedłem, chciałem wejść w skład hub, centralę naszego składu i ustalić trening Muniainowi. Bo trzeba jeszcze ściągnąć właśnie, tak jak wspominałem, na pewno, co ja tutaj robię? Tutaj to robię. Na pewno trzeba ściągnąć jeszcze stopera do rywalizacji z Albiolem. No i trzeba na pewno, znaczy być może trzeba właśnie, bo to jest coś do zastanowienia się, rozważyć jeszcze opcję ściągnięcia jakiegoś środkowego pomocnika. Może w kwestii, może znowu wypożyczyć Cusonsa, coś takiego w tym stylu, bo jednak sam Maxi Lopez to trochę mało, tak mi się wydaje. Bo w zeszłym sezonie mieliśmy Cusonsa, mieliśmy Payeta i gdzieś to było trochę szersze. No ale nie wiem, to jeszcze się nad tym zastanowimy, jak już ściągniemy stopera, a jeśli chodzi o trening Muniaina, no to on dostanie sobie White Playmakera, 18 tygodni powinno mu zająć dobicie do wyższego overalla. Numer da się jakiś fajniejszy? No właśnie, 11 damy Muniainowi, to jest coś, co by mu bardzo odpowiadało, myślę. No i przechodzimy do tego meczu z Young Boys. To jest mecz, który sobie zagramy w tym odcinku. Znaczy zaraz, on będzie za 2 dni, a po tym meczu zakończymy sobie ten odcinek, tak więc dam wam taki przedsmak już tego, taki pierwszy kąsek tego, jak będzie wyglądała nasza rozgrywka w tym sezonie. Więc ten mecz z Young Boys jest bardzo ważny, a potem mamy mega ważny mecz także ligowy, bo rozpoczynamy potyczki ligowe od meczu z LOSC Lille, tak więc wydaje mi się, że nie damy tam... Gulam chce zagrać w tym meczu, okej, o tym pomyślimy, co tutaj zrobimy w tej kwestii, ale właśnie wracając do tematu, no to z LOSC Lille też będzie trzeba wystawić bardzo mocną jedenastkę, nie chcę też odpuszczać tego Young Boys, żeby tutaj czasami jakaś wpadka się nie przydarzyła, więc bez treningu sobie polecimy tam te 2 dni, niech oni odpoczną i żeby był w stanie zagrać mocny skład w obydwu tych meczach. Amavi niestety tutaj zejdzie, no bo Gulam chciał bardzo zagrać, więc damy mu tą szansę, Amavi natomiast pojawi się na ławce rezerwowych. Dalej oczywiście jest Felipe, jest Bartra, jest Kentonze. W bramce w sumie niech zagra Mondonda. Niech Mondonda gra w tych rozgrywkach europejskich póki może, póki gdzieś to nie są jacyś mega mocni rywale. Na defensywnej pomocy Kamara, dalej Rongier, Ramsey, Milik, Muniain i Thauvin, tak więc bardzo mocna jedenastka. No jest to dużo mocniejszy skład niż w poprzednim sezonie. Jeszcze dokładając tutaj Amaviego na lewą obronę, dokładając Maximiano do bramki, to jest naprawdę dobry skład, naprawdę skład, z którym można się bić spokojnie o wicemistrzostwo z Lyonem, a być może nawet o mistrzostwo z Paris Saint-Germain. Czemu by nie? Na ławce rezerwowych natomiast jest Albiol, jest Amavi, jest Maxi Gomez, jest Gay, Ake i Germain, no i niech tak to chyba wygląda. Luis Enrique sobie posiedzi na ławce. Oczywiście Steve Mandanda kapitanem takiej jedenastki, jeśli on jest w składzie, to on jest kapitanem, a jeśli go nie ma, to jest nim Aaron Ramsey, ale na ten moment tak to będzie wyglądało. Konferencja prasowa oczywiście przed spotkaniem ze Szwajcarami, no i mam nadzieję, że to będzie mecz, w którym dobrze wejdziemy w ten sezon ligowy, jeśli chodzi o punkty ogólnie, w sensie ten sezon ligowo-pucharowy, tak, jeśli chodzi o spotkania o stawkę. Czy Muniain jest gotowy, żeby wywrzeć swój wkład na zespole?
Na pewno zrobi różnicę, to jest bez wątpienia pewna sprawa. Czy jak to wygląda z naszej perspektywy teraz? Jesteśmy pewni, że możemy wygrać? No tak, myślę, że tak powiemy. No nie ma tutaj co się gryźć w język, no taka jest prawda. No my jesteśmy faworytem tego meczu. A czy wyglądamy na zmęczonych? Nie. Wiemy, co robimy i tutaj nie ma żadnego problemu z przygotowaniem fizycznym naszych zawodników, absolutnie. Byliśmy dobrze przygotowani w tym turnieju przedsezonowym, tam naprawdę mocno, mocno pograliśmy, mocno potrenowaliśmy i jesteśmy gotowi do tych rozgrywek ligowych. No a właśnie teraz czas na mecz z Young Boys Berno. Bardzo ważny mecz w perspektywie tego, co będzie się dalej działo w tych rozgrywkach w tym sezonie. No i mam nadzieję, że panowie pokażą tutaj swoją jakość. Tak się też dzieje, wygrywamy 2-1. No może nie jest to genialny wynik, no bo niestety ten Elias strzelił w 89 minucie. Ale myślę, że trzeba być z tego zadowolonym z bramką Ramsey w 11 minucie, potem w 60 dołożył Towę. Wcześniej Ake zmienił Muniaina, Lopez zmienił Rongiera, no i Germain Milika, tak to wyglądało, jeśli chodzi o to spotkanie. Bardzo dobre zawody pod tym względem, że znieśliśmy tą presję, bo to też jest pewna presja wiążąca się z tym, że gra się u siebie, jest się faworytem. Bardzo ważne spotkanie, ale udało nam się, a w następnym odcinku już wejdziemy tak na dobre w sierpień, bo dzisiaj tylko taki przedsmak. To pierwsze spotkanie, naprawdę bardzo ważne, ale też jeszcze bez zbędnej tutaj nadmiernej radości, bo jeszcze trzeba wygrać ten rewanż z Bernem na wyjeździe i to będzie na pewno ciężkie. A poza tym w następnym odcinku zaczniemy sobie ligę u siebie z LOSC Lille, tak więc będzie to bardzo ciężki mecz od razu na inaugurację. Potem zagramy na wyjeździe z FC Metz, u siebie z Bordeaux i na wyjeździe z Troyes, czy tam Troy, nie wiem jak to się czyta. Ale mam nadzieję, że będziecie mi w tym odcinku oczywiście towarzyszyć. Wcześniej zobaczymy, co tutaj do nas powiedzieli zawodnicy. Kamiński wypożyczony do Başakşehiru, więc Kuba może się tam ograć w Turcji. Fazi Gulam dziękuję, że dałem mu szansę. Ja powiem, żeby oczywiście został przy ziemi, żeby gdzieś nam za bardzo Fazi nie odleciał, bo on nie będzie zawodnikiem naszego pierwszego składu. No ale jeśli ten odcinek wam się podobał, to zapraszam oczywiście do subskrypcji tego kanału, zapraszam do łapkowania, do zaznaczenia dzwoneczka, żeby nie ominęły was następne odcinki. Zapraszam do komentowania na grupę na Facebooku, która znajduje się gdzieś tutaj. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku już dzisiaj z Kariery Widzewem. No i do zobaczenia, cześć!